Siema, tutaj Łukasz Wookie Woźniak.
I Przemek, Przemo, Przemek.
Kingdomino.
Łukasz, to jest prosta nazwa, co się dzieje?
<laughs> Albo...
Ja powiem, ja powiem. Kingdomino.
I co powiesz dalej?
No i tu wklej po prostu moje Kingdomino w twoją wypowiedź. Kingdomino.
Wygrało nagrodę Spiel des Jahres dwa tysiące siedemnaście, czyli najlepsza gra roku zeszłego roku, ale to jest ważne, jest to najlepsza gra rodzinna. Yy, nie wiem, czy pamiętacie Złotą Grę Roku, najważniejszą nagrodę dla gra, gier. Nie wiem, czy pamiętacie, ale ja z Olą przyznaliśmy Kingdomino pierwsze miejsce w kategorii gier rodzinnych.
Złota gra roku.
Złota gra roku dwa tysiące szesnaście w kategorii gry rodzinnej to Kingdomino.
Hmm.
Czy kto miał rację?
Wy. My. Wszyscy.
Głównie ja. Kingdomino jest to prosta gra i dzisiaj z tej okazji, że ona wygrała, mamy dla Was dwie proste informacje. Pierwsza jest taka, my zagramy sobie w grę, a więc to jest tak zwany gameplay.
Tak.
A druga informacja jest taka, że jeżeli zagrasz też w tą grę dzisiaj, do czego Cię zachęcamy, no bo warto wykorzystać tę okazję, albo powiedzmy do środy. Do środy i wyślesz zdjęcie swojego królestwa, jakie zbudowałeś w tej grze, na, e, e, wrzucisz na walla publicznie na posta na stronę gry planszowe u Wookiego, e, to coś wygrasz. Znaczy może coś wygrasz. Wylosujemy kogoś.
A, już ktoś wyłączył filmik i już wie, że na pewno coś wygra.
Wylosujemy kogoś i e, do środy włącznie to działa, tak? Do środy o północy gramy Kingdomino, e, znacie zasady, Przemo możesz przetasować kafelki i połowę tylko zostawić, drugą połowę nie używamy. A jak nie masz Kingdomino, to przy okazji zachęcam Cię, żebyś kupił u Wookiego kropka p l, e, gra rodzinna świetna. I zaczynamy grę. Jak ktoś nie zna gry Kingdomino, to pozna ją w praktyce, bo jest bardzo prosta. Wykładamy kafelki trzynaście, dwadzieścia cztery, trzydzieści pięć, trzydzieści dziewięć.
W dwie osoby oczywiście wygląda to trochę inaczej, ale wciąż bardzo fajnie to jest skalibrowane.
Yy, fajnie się skaluje, masz na myśli.
Tak, a ludziom wysyłamy te, te telefony, iPady w folii, bez folii czy coś? Była jakaś akcja, czy nie? Czy faktyczne nagrody?
Faktyczne nagrody, faktycznie. Ja zaczynam. Ja wybiorę sobie ten kafelek.
Mhm.
Kurczę, nie wiem, może nie. Nie, dobrze, wybrałem dobrze. Teraz ty.
To wiadomo.
Po co mi? No nie zabieraj mi, no. Znów wybierasz.
Hmm, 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 hmm.
No i zaczynamy grę. Wykładamy cztery kafelki. Możecie obstawić, napisać, komu kibicujecie.
Kibicujcie mi poproszę, bo Łukasz i tak wygrywa większość gier.
Schodzisz pierwszy, budujesz i wybierasz.
Buduję i wybieram.
No dobrze, no to sobie wejdę tu.
Dobra, no i bierzesz. I ja sobie też od razu y, zejdę. O, zabrałeś to. A ja mam co? A, wodę. No to dobra, to na pewno wezmę to. I teraz tak, jak to przyłożę tu, to tam będzie taki fyrtel, ale już będzie taki lekko odcięty. Dobra, to sobie zbuduję. I będę miał to i to bym ci zabrał chętnie.
Chyba sobie tak zrobię. No.
To bym ci zabrał chętnie. Jakbym ci to zabrał, to ty będziesz miał to. Czyli też ci się to przyda.
To prawda. Porobiłem cię, Łukasz.
Dobra.
Jak jedenastolatkę.
To biorę. I twój ruch jest.
Przepraszam wszystkich naszych jedenastoletnich widzów.
Że, że obrażasz jedenastoletnich widzów?
Tak.
Dobra. Teraz tak.
Ja już sobie po prostu teraz wiem, co jest co.
Odkrywamy. Mamy tak. pięć, sześć, jedenaście, dwadzieścia siedem. Zaczynasz, Przemek.
O, o, komuś tutaj las wszedł.
Nie wiadomo.
Nie wiadomo. Nie wiadomo. Nie wiadomo.
Mhm.
Mhm.
Dobra, ja już sobie zacznę kombinować. Dobuduję tak. I chyba wezmę to i to, bo nie mam jakichś lepszych perspektyw na życie. Tak, jak to zbuduję tu. Jak to zbuduję tutaj, to przeszkadzają nam w graniu, nie? Nie można normalnie w ciągu dnia o dwunastej pograć w grę.
No tak. No to mamy takie duże korpo i tu się przewijają ludzie. To jest wieżowiec taki wielki Manhattan.
E, poczekaj, bo ja jeszcze kombinuję, gdzie to położę. A już, już tego. Mm. Jak tu położę, jak tu położę, widzowie, napiszcie w komentarzach, gdzie mam położyć.
I ty przeczytasz jakoś ten komentarz i co?
Nie, no to są jaja, nie?
Proszę nie podpowiadać.
Raz, dwa. Co jest większa szansa? Jest, jest duża szansa na las z polaną, ale jest też szansa na wodę z polaną. Jakby to ugryźć wszystko obok siebie. Nie da się wszystkiego, nie?
Wszystkiego się nie da ugryźć, to prawda.
Dobra, robię tak. Ryzyk fizyk. Uff. Zary-, zaryzykowałem.
A teraz jesteś w takiej uprzywilejowanej pozycji i są wysokie numery. Ups, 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 ups.
No i trafiłem na to z wodą.
Czyli źle.
Dobra, zejdę i teraz tak. Co ja mogę zbudować, co mogę połączyć? Mogę położyć to tutaj. To mi się też przyda. Woda i zboże, bo zboże mi nie punktuje. To mi się mniej przyda. Korony te. No dobra, to ja sobie zejdę tu i od razu tutaj, żeby już przyspieszyć temat świąt, żebyśmy już mógł myśleć, co chcę zrobić. I teraz tak, jak to sobie przełożę tu, a to sobie przełożę tu, to tu mam jeszcze pole do podpisów i tu mam jeszcze pole do podpisów. Dobra, tak zabuduję.
To czekaj, chyba, że zrobię tak. I tu teraz...
Nie możesz, musi pasować co najmniej jedno.
Dobra, Łukasz.
A jak znajdziecie jakieś oszustwo, widzowie, to piszcie.
Raz, dwa, trzy.
Piszcie w komentarzach, bo moim zdaniem Przemo, y, jeżeli wygra, to znaczy, że oszukiwał, więc sprawdzajcie nas. Dobra, uwaga, jest przedostatnia runda. Emocje moim zdaniem sięgają co najmniej zenitu. Nie wiem jak twoje. Jest! Dokładnie te kafle chciałem. Hmm. No nie! <laughs> Ja chciałem być pierwszy w ostatniej rundzie.
Myślę, że ci oddam, Łukasz, takie dobre kafle.
Dobra. Tu mam pięć na pięć, więc już powoli zamykamy temat świąt. Teraz tak, mocno się zdecyduję na zbożówki i na to już nie wejdę w ogóle, bo mam chyba wszystko tutaj, jak tak położę. Tylko może to jest błąd, może powinienem tak położyć. I jeszcze zostawiać sobie opcję. Dobra, tak kładę. Schodzę. Tu ci te dwa punkty. No nie, no tutaj, bo to jest... Aha, nie, no nie, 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 tak wchodzę, matka jedyna. Schodzę tu. I teraz co mi się bardziej opłaca? To mi się opłaca. Schodzę tutaj chyba. Nie, poczekaj, bo to jest bez sensu. Poczekaj, poczekaj. Poczekaj. Poczekaj, tak się ze mną gra. Nie jak ja cofam ruchy. Możesz to oddać?
Mm-mm.
Jak to położę tutaj, to mogę położyć tutaj, to mogę położyć tutaj, to mogę położyć tutaj, to... Jak to jest w ogóle emocjonujące, to ludzie oglądają, jak my myślimy nad kafelkami.
Mhm.
Niby prosta gra, niby wszystko mogę obliczyć, ale nie mogę.
A jednak, no.
Dobra, to jeszcze tego powiedzmy... Aha, z tego jeszcze nie zszedłem właśnie. Zszedłem z tego i dobrałem to. To jest ten moment.
Mhm.
Pozwalacie swoim... Piszcie w komentarzach, czy pozwalacie znajomym cofać ruchy lekko chociaż.
Mhm. To prawda.
Ja nie cofam nigdy. Teraz to było tylko rozproszenie.
Łukasz, ty tak cofasz ruchy, ty zawsze cofasz ruchy, nie?
Jak to położę tutaj? To nie wykorzystam tego. Tylko może czegoś nie wykorzystam.
Mhm.
Ja przegrałem moim zdaniem tę grę partię. Masz więcej punktów chyba. W ogóle ma niskie punkty wyszły.
No, no bo tak właśnie widziałem, że tutaj wyszło, odrzuciliśmy duże, no ale to dobrze.
Tak też bywa czasami. Różnorodne Kingdomino jest zawsze, in, zawsze inne. Pójdę tu, to mi da jakieś tam... Zamiast czterech da mi dziesięć, a to mi da... Tu już nie zmieszczę tylu tych kafli.
Aha, to mi da jeszcze więcej. Dobra, to biorę. Zobaczymy. No i widzisz, że w ogóle namotałem, nacofałem się i ostatecznie zrobiłem dokładnie to samo, co chciałem od początku zrobić.
Mhm. Trzeba, muszę się lekko w takim razie przesunąć tutaj z tą sytuacją.
Przesuń się z tą sytuacją.
No i teraz jest risky biz trochę, nie?
Tak.
A nie wiesz, co wejdzie.
Nie wiesz, co wejdzie. Nie patrz.
Ale i tak tego nie mogę tu położyć. Nie mogę to tu jedynie położyć.
Nie, nie.
Mogę do tego.
Aha, możesz. Możesz.
Pup, pup.
Pup, pup.
Dobra, zrobimy tak, no.
Ale bekniesz za to. Ale to był błąd.
No nie będzie mocnych kafli niestety.
Lipsgret. Jedziesz pierwszy. Schodzisz i bierzesz. Uff, jeszcze nigdy nie byłem taki zestresowany grą, nie? Dobra. To już budujesz.
Chociaż, poczekaj.
Dla mnie to jest ryba.
Nie dam ci tego, na pewno ci tego nie dam, nie?
Dobra, ja schodzę i wezmę w takim razie to. I teraz gdzie to chcę położyć? Raz, dwa, trzy. To mi daje sześć punktów tutaj, a to mi daje sześć punktów tutaj. To samo. Ale to mi daje alternatywnie jeden, czyli to jest lepsze. Dobra, to biorę. Twój ruch. Nie wiem, czy popełniłem błąd, czy nie, drodzy widzowie. Widać tutaj nasze królestwa. Widać chyba. Dobra, no ja schodzę tu oczywiście, bo nie mam już innych opcji.
No i bierzemy, nie?
No i bierzemy po kolei.
No to nie ma znaczenia, nie?
No, tylko tak ułożę i tak ułożę. Dobra, no i liczymy punkty.
No ja, ja nie wygram raczej. Ile masz?
A ty?
trzydzieści ile masz?
Ja mam ponad trzydzieści.
Ja mam poniżej.
Tak? Ja mam trzydzieści dziewięć.
Ja mam dwadzieścia siedem.
Mm.
Niestety.
Przemo, e, próbowałeś. Słuchajcie, piszcie w komentarzach, jaką grę mamy zagrać e, w następnym gameplayu. To jest po pierwsze. Po drugie, Wysyłajcie zdjęcia z Kingdomino, do wygrania jest coś fajnego. Nie powiem jeszcze co. Do środy. No co, zagrajcie sobie w Kingdomino. Ile to nam zajęło? dziesięć minut we dwóch?
Mniej.
Słuchajcie, no trzydzieści dziewięć do dwadzieścia siedem. E, napiszcie jak, jak...
Okej, że ja muszę zacząć swoim telefonem nagrywać party, które ja wygrywam, bo ludzie sobie myślą, że ja nic, nic nie wygrywam.
Ostatnio Przemow coś tam wygrał. Zróbcie zdjęcie waszego królestwa, wrzućcie publicznie na walla, na ścianę, post gry, na gry planszowe u Wookiego na Facebooku, publicznie, żebym go mógł sobie obejrzeć i wyślę komuś coś, do środy włącznie. Gratulacje za Kingdomino, jest do kupienia w sklepie, w sklepie u Wookiego jest do kupienia, ta gra jest bardzo fajna, polecamy. Na dzisiaj to tyle.
Do zobaczenia.
Hej!